Aha! Czyli tygodniówki też, okej. To spoko. To może chociażby na ten feeder udałoby się uzbierać. A już wiem, nie online, tylko Apex. Za 5 dni jest zmiana wyzwań tygodniowych. A codzienne kiedy jest reset? Codziennych wyzwań? Kurde, super. Super sprawa. Teraz tego Goldensteina nie widać w ogóle, nie? Szczupaki chyba w nocy raczej nie będą brały, jakbym poszedł tam na zaporę łowić. Aha, okej, dzięki. Mamy coś. Uuu, o, to może, słuchajcie, być. To może być legendarna ryba. Zmierz hamulec, zmierz hamulec. Zmierz hamulec, Paweł, zmierz hamulec. Jeszcze zmierz hamulec. Oj, chyba tak. Chyba to jest on. To jest chyba on. Na spokojnie, na spokojnie. Na spokojnie. Żeby tylko się nam, kurde, nie zerwał. Nasza pierwsza legendarna ryba. Dzięki tutaj dziękuję dla Andrzeja i dla Karola za tutaj za miejscówkę, bo tak nawet nie wiedział, gdzie go szukać. A chłopaki na YouTubie wypatrzyli, także dzięki. Dzięki panowie. To jest on, Goldenstein, czyli legendarny bass Golden Ridge, czyli co tydzień jest rotacja i jedna ryba na każdym rezerwacie. Na Hiszpanii już też jest. No i przy okazji to filmik będzie zapisany, jego uda mi się wyholować, także również dzisiaj, czyli we wtorek, 5 grudnia 2023 roku, można powiedzieć przed Mikołajkami, mamy wędkarstwo gruntowe już. Także super.
Tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tutaj Karol mi z tymi namiarami bardzo tutaj pomaga. Nam odjeżdża. Próbujmy go hamulcem go delikatnie. Nie mogę go przybliżyć. Ile to mogę mieć żyłki z 90 metrów? Powinienem chyba mieć. Oj, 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 oj. Grubo widzę. Jest naprawdę grubo. Jest naprawdę grubo. Na razie ja nie jestem w stanie go nawet cokolwiek... Teraz? Nie. Aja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 j. Mam nadzieję, że on się zmęczy. Pomału, okej. Także hamulca nie będę Wow. No na pewno się nażarł ten bas. Na razie nie jestem w stanie go w ogóle cokolwiek ruszyć. Czyli mamy wędkę spinningową z Norwegii, plecionka 15 kg i kołowrotek z 28 poziomu o wytrzymałości takiej samej jak kołowrotek z misji, tylko że ma troszeczkę lepsze przełożenie. Oj, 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 oj. Dobra, pomału, pomału, z hamulcem pomału. Nie śpieszyć się, bo to może być dłuższy pojedynek. Karolu, krótsze komentarze, bo na telefon bym musiał spojrzeć. Najwyżej rozbij to na 2, żeby na ekranie się zmieściło. Tylko coś zdążyłem wyłapać, że z legendami na spokojnie trzeba. Czyli okej, bez szaleństw, bez szaleństw. To może być nasza jedyna szansa. Ja się boję podkręcać hamulca w ogóle na razie. Na razie może nie, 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 nie. To jest on, to jest on. O, o, o. Chyba się zmęczył trochę. Tak, bo zyskaliśmy z 10 metrów dobre. No, okej. No na spokojnie, na spokojnie. Bo kurczę, potęgę to on ma. Kurde, silny jest jak łosoś, bym powiedział. No, zdecydowanie.
Będzie drugi odjazd, zawsze jest, uważaj przy brzegu. Dobrze, Andrzeju. Na spokojnie. I Karol też pisze, że robił drugi odjazd przy brzegu. Dobra. Dzięki, panowie. Mam nadzieję, że ten odjazd go sporo tutaj kosztował sił. Bo ten bas, kurczę, konkret widzę. Szkoda, że tak na fishingu nie ma. No, jest, kurde, konkret. Dobra. Pomalutku, bez żadnych tutaj gwałtownych ruchów. Hamulca, nie wiem, czy hamulca może później jeszcze zmniejszę, jak będziemy go mieli, nie wiem, na kilkunastu metrach może. Na 75. Pierwsza legendarna ryba idzie. No, trzeba bardzo uważać. Takie pytanie, czy legenda zawsze jest w tym samym miejscu? Pytanie do Karola. Jeśli tak, to postawię znacznik. Jeśli nie, to nie. Okej, okej. Już myślałem, że będzie nie do zatrzymania. A, czyli nie zawsze. Aha, okej. Czyli chyba nie warto stawiać znacznika w takim układzie. Skoro mają kilka miejscówek, no to spoko. To tyle tylko chciałem wiedzieć. Zmniejszam hamulec. A, bo się powtarzają. Dobra. Jest! To jest te basisko. Oj, pomału, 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 pomału. Na spoko. Na spokojnie, na spokojnie. On jeszcze... O kurde. Ulu. <laughs> Jaki gigant. Jaki gigant. Oj, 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 oj. Patrzcie na to, on zrobił jeszcze hamulec mniejsze. Robi kolejny odjazd, nie wierzę. Uff. Czyli tak, trzeba będzie kupić, kurde, widzę. Patrzcie. Uła, podkręć hamulec. I ten feeder, co jest najmocniejszy i casting. O, będzie wyczyn, jakiego tutaj wyciągnę.
Tutaj Andrzej pisze, że po drugim odjeździe przeważnie się wyciąga. Spoko. Dobra, z hamulcem na razie ostrożnie, się boję. Może na 80? Nie, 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 może nie. Mega silne jest. Uj, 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 oj. Się boję go nie za mocno podciągać. Epicka walka, to mi się podoba, to mi się podoba.
Hey, Buckaroo, down on the range if you need me.
Clayton, kurczę, się odezwał w porę i w czas. To robi taki pojedynek, kurczę, bo coś za mocno z hamulcem, czy za mocno podciągnę i strzeli. Epicki pojedynek, epicki pojedynek. No. Nie da się jeszcze podwinąć. Legenda zaczepiona za poperę i to haczyk trójka tylko, nie? Kilka szczupaczków wzięło. Mamy godzinę 18:01, czyli branie było chyba po... <gasps> Ojej, po 17. Hamulec mieszam. Męczy się powoli. No na razie się tak... Na razie się jeszcze nie zmęczył. Jest epicko. Mhm. Dobra. Ja nie mogę patrzeć, bo go już pewnie było widać kilkukrotnie, jak chodził płytko. Tutaj patrzę cały czas tutaj na te wskaźniki w prawym dolnym rogu. Tutaj trzeba tego pilnować jak oka w głowie. Dobrze, mamy tą wędkę spinningowo-spławikową z Norwegii. No, pomalutku, pomalutku, stopniowo. Tyle, ile dam radę go podciągnąć. Oho. Nie na siłę. Aby plecionka wytrzymała. Życiowy pojedynek z legendarną rybą. To jest to.
Znaczy pewnie, Andrzeju, pewnie byś wyciągnął, jakbyś tutaj próbował ostrożnie, delikatnie jak ja, umęczyć najpierw go na spokojnie. Ten kołowrotek z 28, bo też ma 10 kilo, tak jak ten z misji na Norwegii. Ale ma lepsze przełożenie troszeczkę o ten, nie? Delikatnie. Dobra. Hamulca na razie tutaj nic nie ruszam. Ale drugi odjazd zrobił, kurczę, konkretny. Karol pisze, że ta ryba jest drugą najmniejszą legendą. Mniejszy jest tylko Miętus. Ono to już kurczę o czym świadczy. <laughs> Okej. 21 metrów. Dobra. Te dwa odjazdy musiały go kosztować bardzo dużo. No spokojnie się, nie można jeszcze tutaj się podpalać. Hamulca nie będę zwiększał, bo nie wiem, czy on nie szarpnie jeszcze raz. Zaraz go zobaczymy z bliska jeszcze, jak on będzie wyglądał tutaj, chociaż on do dna idzie teraz skubany. Cwaniak. Tak, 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 on tu jeszcze nie powiedział ostatniego słowa, ale myślę, że już dobrze jest. Trzeciego chyba odjazdu nie będzie. Hamulec na 70, bezpiecznie. O Jezus. Patrz. <laughs> O kurde. Spokojnie, spokojnie. No pomaleńku go wyciągamy, no, ale tu jest gigantyczny bas Goldstein, tak? Goldstein przed nami. Panie i panowie, po raz pierwszy. On już jest praktycznie nasz. Pięknie. Mamy to. Mamy to! Pierwszy fioletowy pucharek, 200 coś expa, gotówki 283. Wow! Teraz możecie się swoją wagą pochwalić. Tego Goldensteina. Piękny bas, 85 cm. Dużo gotówki faktycznie nie do, bo ponad 200. 12 kilo 390. Jest to zacne, na pewno zacne trofeum. Uff.
Ale paszcza tego basa. Chryste panie, to on takie łopatonosy. <laughs> Nie mówiąc o koniec tutaj tych żółtych, które są małe, to łyka bez żadnego problemu. Oh my god. <laughs> Ale basisko, ale basisko. Golden Stain. Golden to złote, a Stain. Wow. Mamy naszą pierwszą naszą rybę legendarną, legendarny bas, Golden Ridge USA. Po 18 wyciągnięty poperek, tutaj miejscówka przy tartaku i jest aktualnie w tym tygodniu, jak było widać tutaj pod mostem. 85 cm, legendarna ryba, bas, Golden State, 12 kg i 390 gramów. Hol trwał 12 minut i 44 sekundy. Na wędkę z misji z Norwegii kołowrotek z 28 i plecionka 15 kg. Golden Stain, legendarny bas, 85 cm i waga 12 kg 390. Mamy tego potwora. Super, pięknie.